Uwaga, kochani.
Jedziesz!
Zapuszczam bita.
Jedziesz!
Zapuszczam bita. Wiecie? Muszę sobie jeden odsłuch. Słychać mnie? Słychać mnie, tak? Czekaj.
Jedziesz, QCZAJ.
Uwaga. Widać po moich udach. Mam nadzieję, że się udam. Jakby to powiedział Duda. Uwaga. Jedziemy! Agato, Agato Młynarska, Agato, chcę dziś powiedzieć, jak śpiewał twój tato. Jeszcze nie raz w zielone zagramy, ino się wszyscy razem trzymamy. Pani z mięsnego i ta z Moliera, piękna kobieta i ta, co nieraz myśli o sobie, że jest jak mgła. Nie, nie tak ostra, lecz brzydka i zła. Każdy facet, co kocha, szanuje i nie jest ważne, z kim ukochuje. Wszyscy tu mamy prawo do życia bez ubliżania, hejtu i bicia. Uwaga, bo mi uciekł bit. Na koniec tekstu, co na kolanie go sam pisałem tuż przed spotkaniem, chcę wam powiedzieć, dla śmiechu, nie strachu, i tak wszyscy pójdziemy do piachu.
Do piachu!
Kochani, to był taki mój dzisiaj, taki kochani, sprzeciw przeciwko temu, co się dzieje.
Dla ciebie!
To było moje dzisiaj wybrzmienie, dziękuję.
Dla ciebie!
To dzisiaj, słuchajcie, to potrzebowało powiedzieć moje serce, że musimy się trzymać razem, że nie możemy się, słuchajcie, oceniać, musimy być ponad to wszystko. Musimy być ponad tych wszystkich, którym mam wrażenie zależy na tym, żebyśmy się po prostu zeżarli nawzajem.